Cóż to jest za piątek podczas tego ostatniego tygodnia Australian Open? Z jednej strony bardzo cieszymy się z tego powodu, że Jan Zieliński w parze z Su-Wei Hsieh triumfują w turnieju mixta i Polak zdobywa swój pierwszy wielkoszlemowy tytuł. No a z drugiej strony to, co bardziej rozgrzewa światowe media, światowy tenis, porażka Novaka Djokovicia i Serb nie obroni tytułu w Melbourne. Jannik Sinner dzisiaj okazał się lepszy od reprezentanta Serbii i w pełni zasłużenie awansował do wielkiego finału. O tych dwóch wydarzeniach, ale także będzie to z pewnością okazja do tego, żeby podsumować występ Huberta Hurkacza, no i też to, co się dzieje w turnieju singla kobiet. W tym najnowszym odcinku kłaniam się nisko, Mateusz Stańczyk z tej strony, no i standardowo ogromne podziękowania za wszelki feedback, jaki otrzymujemy z waszej strony. No i też zachęcamy do łapek w górze, do zasubskrybowania kanału Tenis by Dawid. Kto jeszcze tego nie uczynił, no to gorąco do tego zachęcamy. To jest idealny moment, żeby pozostać z naszym kanałem, z treściami, które wam staramy się przekazywać. No i też zachęcamy do komentowania na bieżąco wszelkich wydarzeń, które mają miejsce w Melbourne. I też przypominamy wam o tym, że możecie skorzystać, kto ma tylko ochotę, z oferty od partnera kanału, a więc bookmachera Betclic, i z kodem TBD jest taka oferta do wykorzystania. Szczegóły znajdziecie w opisie znajdującym się pod nagraniem i też przypominamy o tym, że dużym atutem tego bookmachera jest fakt, że możecie oglądać mecze tenisowe na żywo, między innymi właśnie trwające Australian Open. No dobrze, a teraz już przejdźmy w 100% do tego, co się wydarzyło najpierw dzisiaj, bo to nas najbardziej gdzieś elektryzuje w tym momencie. No a wydarzyły się piękne i historyczne rzeczy z polskiej perspektywy, bo oto Jan Zieliński został pierwszym Polakiem, który wygrał turniej mixta podczas zmagań wielkoszlemowych. Jeszcze żaden Polak w historii tego nie dokonał. Było już kilku Polaków, kilka Polek w tych finałach, a mimo tego nikomu dotychczas nie udało się triumfować w zmaganiach mixta w turnieju wielkoszlemowym.
Najpierw przełamaliśmy gdzieś te zmagania deblowe, potem udało się singla i teraz w końcu przyszedł też czas na triumf Polaka w mikście. Wydarzyło się to właśnie podczas Australian Open 2024. Jan Zieliński grał w tym turnieju w parze z Su-Wei Hsieh i Marek Furian, komentujący to spotkanie, zdradził nam trochę kulis, jak w ogóle doszło do tego, że Janek i Su-Wei Hsieh po prostu zagrali razem w tym turnieju. Otóż oboje znaleźli się na takiej liście osób, które poszukują niejako partnerów do gry właśnie podczas tegorocznego Australian Open w mikście, no bo dla obojga raczej tym takim nominalnym tutaj wyborem, jeśli chodzi o grę podwójną, jest debel, tak? I tutaj raczej w głównej mierze zarówno Jan, jak i Su-Wei skupiali się na tym deblu, ale jednak postanowili też zagrać w mikście, no bo też oboje preferują tylko tę grę podwójną, zwłaszcza że dla Su-Wei Hsieh tegoroczny Australian Open był ostatnim występem, jeśli chodzi o singiel. No także doszło właśnie do tego, że Jan Zieliński skontaktował się z trenerem Su-Wei Hsieh i właśnie też przystąpili razem do wspólnej gry podczas Australian Open w mikście. Szli jak burza, od samego początku, bez straty seta dotarli do wielkiego finału. W tym półfinale były pewne kłopoty, udało się obronić kilka piłek setowych w pierwszym secie i wygrać z reprezentantami gospodarzy w dwóch setach ostatecznie. No i przyszedł czas na wielki finał, a w tym finale znalazła się dwójka zawodników, którzy mają no, polskie korzenie, tak? Bo zarówno Desiree Krawczyk, jak i Nils Skupski mają polskie korzenie i też sugerują to poniekąd nazwiska. I to, co tutaj było ważne też, zarówno Krawczyk, jak i Skupski wspólnie już triumfowali w turniejach wielkoszlemowych dotychczas. Wygrywali Wimbledon w 2021 i potem rok później też bronili tytułu, więc no, o wiele większe doświadczenie po stronie amerykańsko-brytyjskiego duetu. I też gdzieś wydaje się, że na początku w tym finale odgrywało nieco to doświadczenie rolę, chociaż Su-Wei Hsieh też jest no, wybitną deblistką, ma też już sporo rozegranych finałów, ale jednak to był pierwszy wspólny ich finał z Janem Zielińskim. I też Hsieh na początku, wiadomo, ten serwis to nie jest wielki atut po stronie Tajwanki, ale troszkę zawiódł w siódmym gemie. Udało się parze Krawczyk-Skupski przełamać wówczas Tajwankę. Zrobiło się 5-3 w pewnym momencie i wydawało się, że jest już po secie, no bo potem przy 5-4 serwował właśnie Brytyjczyk, ale co się okazało? Skupski stracił podanie, świetny gem na returnie, zagrali zarówno Hsieh, jak i Zieliński, nie mieli nic do stracenia, postawili wszystko na jedną kartę, walczyli, no i udało się doprowadzić do tiebreaka, zagrać też kilka efektownych wymian, no i ten tiebreak ostatecznie nie potoczył się po myśli Polaka i Tajwanki, przegrany do 5 i potem drugi set nieoczekiwanie w pewnym momencie przełamany Jan Zieliński. Rywale mieli piłkę na 5-2 już w tym drugim secie, ale Janek Zieliński i Su-Wei Hsieh wrócili do rywalizacji, wygrali ten decydujący punkt. Potem doszło do kolejnego decydującego punktu już przy serwisie Skupskiego i po raz kolejny udało się go wygrać, potem też domknąć seta. I przyszedł niezwykle emocjonujący super tiebreak, gdzie Jan i Su-Wei prowadzili już 4-0. Potem taki jeden niewykorzystany smecz w wykonaniu Su-Wei Hsieh spowodował, że rywale dogonili polsko-tajwańską parę. Zrobiło się bardzo nerwowo pod koniec, po 7 i to Desiree i Neil mieli pierwszą piłkę meczową przy stanie 9-8 i też wtedy serwował Jan Zieliński. Polak dwukrotnie utrzymał swoje podanie, zrobiła się piłka meczowa, no i potem udało się wykorzystać tę piłkę meczową. Tam był taki dość korzystny też zbieg sytuacyjny, bo były dwa serwisy po stronie Jana Zielińskiego, a potem serwowała Krawczyk i Desiree udało się przełamać, zrobić takie mini przełamanie, które okazało się też ostatecznym i zwycięskim dla Jana Zielińskiego i Su-Wei Hsieh. Polsko-tajwańska para triumfuje w turnieju mikstowym i to jest też niesamowita sytuacja, bo Su-Wei Hsieh, zawodniczka, która wybitnie gra w grze podwójnej, ma niesamowite czucie na rakiecie. To jest dla niej pierwszy triumf w mikście. Ona dotychczas tylko świętowała sukcesy w rywalizacji deblowej wspólnie z różnymi partnerkami. W minionym roku chociażby wygrała dwa turnieje wielkoszlemowe w deblu, a teraz też będzie miała szansę na dwa tytuły, tylko w dwóch różnych kategoriach, bo jeszcze dodatkowo Su-Wei Hsieh zagra w finale kobiecego właśnie debla, więc tutaj w Melbourne będzie miała szansę na dwa tytuły wielkoszlemowe, co byłoby naprawdę czymś absolutnie wielkim, no ale my też przede wszystkim cieszymy się z tego, czego dokonał Jan Zieliński. W końcu doczekał się swojego upragnionego pierwszego tytułu wielkoszlemowego i to też pewnie będzie pomocne przy dalszych rywalizacjach. Ogromny sukces. Pierwszy Polak w historii, który wygrał turniej wielkoszlemowy w grze mieszanej. Dumnie to brzmi. Historyczna chwila nastąpiła. Bardzo z tego powodu też się gdzieś cieszymy. Także jesteśmy naprawdę świadkami czegoś absolutnie wielkiego i to jest też takie małe nawiązanie do tego, czego dokonał Łukasz Kubot 10 lat temu. Jeden dzień, bo wczoraj była ta rocznica triumfu, pierwszego wielkoszlemowego triumfu Łukasza Kubota. Wówczas Polak wygrał w duecie z Robertem Lindstedtem turniej deblowy. Potem Łukasz jeszcze zdobył swój drugi tytuł wielkoszlemowy, ale musiał na niego poczekać 3,5 roku. Dopiero dokonał tego już w duecie z Marcelo Melo podczas Wimbledonu. Także no, Jan Zieliński ma, myślę, wszelkie atuty, żeby przebić osiągnięcia Łukasza Kubota, żeby mieć jeszcze więcej tych tytułów wielkoszlemowych. To jest wciąż bardzo młody zawodnik, 27 lat, co jak na tę grę podwójną to jest naprawdę bardzo młody wiek, więc tutaj trzymamy kciuki, żeby też udało się odnieść sukces również w deblu, no i też coraz bardziej budować tę gablotę trofeów. Także wielkie gratulacje dla Jana Zielińskiego i Su-Wei Hsieh. No ale właśnie, my żyjemy bardzo tym, co się udało Jankowi Zielińskiemu i też Su-Wei Hsieh, ale trudno nie wspomnieć też o tym, o czym się mówi głównie na świecie, a mówi się tylko o jednym, czyli o tym, że Jannik Sinner po raz kolejny w ostatnich miesiącach znalazł sposób na Novaka Djokovicia i to jeszcze na jego terenie, na tym pilnie strzeżonym w Melbourne Park. Coś niesamowitego. Tyle różnych ciekawych momentów było w tym meczu, że tak postanowiłem też zebrać to w najróżniejsze screeny momentów, takich bardzo, bardzo ważnych. Pierwsze dwa sety to był absolutny koncert Jannika Sinnera. Włoch prowadził 2-0 w setach. Nie było w zasadzie punktu zaczepnego ze strony reprezentanta Serbii. I to, co się też rzucało w oczy, tylko 3 ugrane gemy. To tylko 2 mecze były w przeszłości na turniejach wielkoszlemowych, które tak źle zaczynał pod względem wyniku Novak Djoković.
Były tylko dwa spotkania, gdzie Novak Djoković wygrywał dwa gemy w dwóch pierwszych setach, między innymi finał Roland Garros z Rafaelem Nadalem w 2020 roku. Także już czuć było, że dzieje się coś bardzo ważnego, ale w trzecim secie Novak Djoković po tym, jak w tych pierwszych dwóch partiach no grał słabo, źle serwował, miał duże problemy, żeby jakkolwiek returnować serwis Jannika Sinnera, który przez cały mecz był kapitalny. Ten serwis zrobił ogromną robotę, o czym też jeszcze wspomnę nieco później. No, nie był swój Novak Djoković, miał ogromny problem przeciwstawić się tej sile, którą stawiał Włoch. No ale w trzecim secie przyszedł taki moment, że Novak zaczepił się na grę, doprowadził do tiebreaka i w tym tiebreaku obronił nawet piłkę meczową i wygrał trzeciego seta. I wiele osób się zaczęło zastanawiać, czy to nie będzie właśnie ten moment, kiedy Jannik Sinner pęknie, bo przecież on już przegrywał taki mecz podczas Wimbledonu 2 lata temu, gdzie prowadził 2-0 w setach z Djokovicem. No tylko właśnie, to była inna wersja Jannika Sinnera, a tutaj Jannik Sinner w tym czwartym secie naprawdę zaimponował. Zaimponował też tym, że cały czas utrzymywał ten wielki poziom, jaki prezentował. Ten serwis zrobił ogromną różnicę i ten czwarty gem czwartego seta przejdzie też do historii. Novak Djoković przegrywa go ze stanu 40-0. Niesłychana i nieprawdopodobna historia. No i Jannik Sinner wytrzymał to do końca. Wytrzymał do końca i poszedł po końcowy triumf w tym spotkaniu. 6-1, 6-2, 6-7, 6-3 i jest awans do wielkiego finału. Novak Djoković, który miał serię 10-0 w półfinałach w Melbourne i miał też serię 10-0 w finałach w Melbourne. Ta seria została zakończona. Niebotyczna seria, nie będzie 11 tytułu Novaka Djokovicia w Australian Open, przynajmniej nie w tym roku. Jannik Sinner zagrał kapitalne spotkanie. Nie musiał bronić ani jednego breakpointa. Proszę Państwa, na przestrzeni wszystkich meczów Serba w turniejach wielkoszlemowych, tych, które rozegrał do samego końca, nie było ani jednej takiej sytuacji dotychczas, gdzie nie miał ani jednego breakpointa. Niesłychane, co Jannik Sinner robił przy serwisie w tym spotkaniu. Jak on potrafił zaryzykować w pewnych momentach. Ta piłka gdzieś nawet po drugim podaniu latała w okolicach linii. On po prostu przeszedł w ostatnich miesiącach taką metamorfozę właśnie też pod względem mentalnym, bo przypomnijmy, on przecież w ubiegłym roku przegrywał z Nowakiem Djokovicem w półfinale Wimbledonu i wówczas Jannik Sinner, no tam nie było czuć zagrożenia za bardzo ze strony Włocha.
A mija kilka miesięcy i on zaczął zdobywać ważne tytuły, pokonał po raz pierwszy w karierze Novaka Djokovicia, potem drugi raz to zrobił, dał ważny triumf reprezentacji Włoch w Pucharze Davisa, a teraz postawił kolejny stempel, którym jest właśnie zwycięstwo z Nowakiem Djokovicem na jego terenie w turnieju wielkoszlemowym, jeszcze na jednym z najbardziej ulubionych kortów Serba, na jakich przychodzi mu grać. Także wyczyn niebywały i Jannik Sinner, no to jest teraz coś, co wypadałoby przystemplować. No po prostu postawić taką kropkę nad i. Jeśli Jannik Sinner sięgnie po ten tytuł w niedzielę, to absolutnie to będzie taki stempelek w jego wykonaniu. Bardzo mu kibicuję, bardzo mu tego życzę, ale no wiadomo, że to będzie też i zupełnie inne spotkanie, a tam rywalem będzie albo Daniil Medvedev, albo Alexander Zverev, który też przechodzi niesamowite drogi w tym turnieju. Zresztą Daniil Medvedev też, o czym za moment też będzie okazja jeszcze powiedzieć przy okazji meczu Huberta Hurkacza właśnie z Daniłem Miedwiediewem, ale no Zverev pokonujący Alcaraza w ćwierćfinale to też była wielka rzecz i jak się okazało, to nie była ostatnia tak wielka rzecz w tym turnieju u panów, bo niesamowitej sztuki dokonał Jannik Sinner. Pokazał, jak dojrzał po prostu przez te ostatnie miesiące. Ten mecz był idealnym tego przykładem. No dobrze, opowiedzieliśmy sobie o triumfie Jana Zielińskiego, opowiedzieliśmy też o zwycięstwie Jannika Sinnera, no ale warto też powiedzieć coś o Hubercie Hurkaczu, który no był bardzo blisko tego półfinału. Przegrana w 5 setach z Daniłem Miedwiediewem. Różne fazy miało to spotkanie, bo Hubert Hurkacz no, początek miał taki niemrawy, jakby ta taktyka, którą sobie opracowali z trenerem, nie funkcjonowała. Hubert dopiero wszedł w to uderzenie po kilku gemach, odrobił straty, doprowadził do tiebreaka, no ale ten tiebreak znowu źle się ułożył dla Polaka, dużo takich błędów. Drugi set z kolei zagrany koncertowo i wydawałoby się, że Polak pójdzie na takiej fali. Nie wykorzystał swoich szans na początku trzeciego seta, no i to się gdzieś zemściło. Medvedev wrócił do gry i potem wydaje się już, że jest blisko końca, żeby to się zakończyło w 4 setach i niespodziewany zryw ze strony Huberta Hurkacza, jeszcze jeden w tym spotkaniu. Piękny powrót pod koniec tej czwartej partii, wygrana 7-5 i przychodzi piąty set, gdzie też jesteśmy tacy pobudzeni po tym czwartym secie. No i tam jednak ten Daniil Medvedev doprowadza do bardzo ważnego, jak się okazało, jedynego przełamania w tym secie.
które no spowodowało, że to właśnie Daniil Medvedev zagra w półfinale, a w zasadzie już gra, bo ten pojedynek z Aleksandrem Zwierewem już się rozpoczął w tym momencie, kiedy ja akurat dla was nagrywam ten odcinek. Także no, dla Huberta to jest i tak wspaniały wynik. Jest ćwierćfinał. To jest postawienie takiego stempla na tym, że jest progres w tych turniejach wielkoszlemowych, że te ostatnie miesiące dla Huberta też są bardzo udane. No i też, co ważne, będzie awans na 8. miejsce w rankingu ATP. Z tego też się bardzo cieszymy, no bo to też będzie pozwalało uzyskiwać coraz lepsze rozstawienia, między innymi w turniejach wielkoszlemowych. Także Hubert, idź tą drogą. Owszem, jest duży niedosyt po tym spotkaniu, zwłaszcza gdy popatrzymy sobie na statystyki po tym meczu. Wydawałoby się, że Hubert poniekąd nie miał prawa tego przegrać, patrząc na te statystyki, no ale jednak Daniil Medvedev to jest taki cwany lis, który potrafi wygrywać spotkania, wydawałoby się nie do wygrania, przynajmniej na bazie statystyk. No to już nie pierwszy raz, kiedy Daniil Medvedev wygrywa takie spotkanie z Hurkaczem, bo oni już w przeszłości też zagrali takie spotkanie, gdzie Medvedev sam potem powiedział, że Hubert był lepszy i to on powinien wygrać, no ale jednak gdzieś tam te decydujące momenty były na konto Miedwiediewa. Także kolejne doświadczenie też zyskane przez Huberta Hurkacza, bardzo cenne i oby to procentowało w kolejnych turniejach wielkoszlemowych, bo dzięki takim spotkaniom Hubert może nam jeszcze bardziej urosnąć. Także trzymamy kciuki za naszego reprezentanta. No i teraz powiedzmy coś o półfinałach pań, które miały miejsce wczoraj. Aryna Sabalenka znalazła się w wielkim finale, będzie bronić tytułu. Ona w porównaniu do Novaka Djokovicia wygrała swój półfinał, a też miała trudne zadanie, bo walczyła z Coco Gauff. To spotkanie Aryny z Coco w pierwszym secie zwłaszcza bardzo nerwowe, bardzo nerwowe, bo od stanu 5-2 Aryna Sabalenka jakby zupełnie się zdekoncentrowała. Coco Gauff grała spokojniej w tej fazie meczu. Wygrała 4 gemy z rzędu Amerykanka, miała 6-5 i 30-0. Jeszcze gdy doszło do przełamania na 6-5, to Aryna zagrała taką akcję, która wydawałoby się, że to jest niemożliwe do zepsucia. Także to też gdzieś potwierdzało, że no jest pewien taki kocioł gdzieś w jej głowie. No ale potem ciężko powiedzieć, jak to możliwe, że Amerykanka nie domknęła tego pierwszego seta. Mocno potem za to zapłaciła, bo Straciła to prowadzenie 30-0. Aryna doprowadziła do tiebreaka, rozegrała go na swoich zasadach. No i potem w tym drugim secie już więcej jakości zobaczyliśmy. No i też Aryna dopięła swego, w końcu przełamała Amerykankę, no i dopięła swego przy własnym podaniu. Także Aryna Sabalenka, duży szacunek za to, że wygrała tak ważne spotkanie. No i zameldowała się w wielkim finale, w którym Aryna Sabalenka będzie grała przeciwko Zheng Qinwen. Chinka po raz pierwszy w karierze zagra w wielkim finale turnieju wielkoszlemowego. To jest w ogóle niesamowita historia, bo Chinka przecież przed sezonem powróciła do współpracy z Pere Ribą. Pere Riba, który do października pracował przecież z Coco Gauff, potem odszedł od sztabu Amerykanki, tam jedynym trenerem został Brad Gilbert. No a tutaj Zheng Qinwen teraz osiąga wspaniały rezultat w turnieju wielkoszlemowym. Jest pierwszy finał, co prawda ta jej droga bardzo też ciekawa, bo ona dotychczas nie rywalizowała z żadną tenisistką 150 w tej drodze do wielkiego finału, a teraz zagra z dwójką światowego rankingu. Także też ciekawe, jak Chinka zagra w tym wielkim finale. Bardzo ciekawy pojedynek. Niemniej uważam, że największą przeszkodą dla Aryny Sabalenki w tym turnieju może być tylko Aryna Sabalenka. Tak mi się przynajmniej po prostu wydaje i taki głos też gdzieś powiedziałem sobie przed półfinałem z Coco Gauff, że jeśli ktoś ma przegrać ten finał, to bardziej Aryna Sabalenka, bo ona czysto sportowo była tę półeczkę wyżej w tym turnieju od Amerykanki. No i teraz myślę, że jest podobnie w przypadku zestawienia Aryny Sabalenki i Zheng Qinwen. Także zobaczymy, jak ten wielki finał będzie przebiegać. No bardzo ciekawe, no bo z jednej strony Aryna broni tytułu, no ale z drugiej Chinka nie powinna mieć nic do stracenia, więc może tutaj czymś zaskoczy, a ma też dobre predyspozycje serwisowe. Obie panie też, co warto podkreślić, grały ze sobą w US Open. Tam wtedy w ćwierćfinale Aryna Sabalenka w pierwszym secie bardzo pewnie wygrała, ale drugi już był bardziej wyrównany. Także no, dużo zależy tutaj, wydaje mi się, też od Chinki, jak ona będzie serwować. Jeśli będzie tutaj wywierać serwisem presję na Sabalence, no to może będzie ciekawie, zobaczymy, bo Chinka rzeczywiście też tych asów sporo potrafi zaserwować, a to może być bardzo przydatne w tym meczu z Aryną Sabalenką.
No i warto też przy okazji tego, co się wydarzyło w półfinale między Aryną Sabalenką i Coco Gauff, poruszyć wątek rankingu WTA, bo wiemy już mniej więcej, jak ta czołówka będzie wyglądała po Australian Open. Dzięki temu, że Aryna pokonała Coco, no to na pewno zachowa drugie miejsce w rankingu. Coco Gauff będzie na trzecim miejscu, na czwartym Pegula i na piąte spadnie Rybakina. Iga Świątek będzie mieć przewagę albo 1565 punktów nad Aryną Sabalenką, albo 865. To będzie zależało od tego, czy Sabalenka wygra finał, czy też nie. Wiemy też już, że Zheng Qinwen awansuje na co najmniej siódme miejsce. Jeśli wygra finał, no to wówczas wskoczy na szóstą lokatę. Tak przedstawia się aktualna sytuacja w rankingu WTA. No i też Aryna Sabalenka będzie w takiej niezłej sytuacji do ataków w każdym bądź razie, bo tutaj warto podkreślić, że jednak Iga Świątek na tym Bliskim Wschodzie ma więcej punktów do obrony, więc zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądać. Bardzo ciekawe nadchodzące tygodnie szykują się tutaj w rozgrywkach WTA. No dobrze, także my mamy już swój sukces podczas tegorocznego Australian Open, a kto wygra finał pań i finał panów, no to przekonamy się. Oba finały odbędą się w sobotę i w niedzielę. Finał pań w sobotę, finał panów w niedzielę i oba wystartują o godzinie 9:30 czasu polskiego. Także to tyle ode mnie w tym odcinku. Gorąco zachęcam Was do tego, żebyście zostawili łapkę w górze, zasubskrybowali kanał Tenis by Dawid, kto jeszcze tego nie uczynił. No i też zachęcamy Was do komentowania wszelkich wydarzeń, które mają miejsce w Melbourne. Zostawcie jakiś feedback od siebie. No i też na sam koniec przypominamy Wam o ofercie od partnera kanału, a więc bookmachera Betclic. Możecie sobie wykorzystać ofertę powitalną z kodem TBD. No i też wszelkie szczegóły znajdziecie w opisie znajdującym się pod nagraniem. Przypominamy też, że możecie sobie skorzystać z faktu, że u bookmachera Betclic możecie oglądać mecze tenisowe za darmo na żywo i między innymi właśnie trwający Australian Open. A teraz już definitywnie to wszystko ode mnie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia wkrótce.